Stoję przy drzewku owocowym, jakim to jest złota reneta. Zobaczcie, co tu się wydarzyło. Wypuściło drzewko kwiat. Bardzo wcześnie. Bardzo wcześnie wypuściło. Jesienią jeszcze. I niestety zawiązało owoc, no ale mamy już luty. No i z takich owocy raczej nic nie będzie. Ja to obcinam, bo to tylko grzyb, to tylko choroby. A mam tych pączków więcej, a tam już były zawiązane na owocu. I tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10, 11, 12, 13. To prawie każdy pąk jest na kwiat. Tu mało co jest pączków na liść. Także to drzewko się stara. Bardzo się stara. I ja się z tego bardzo cieszę. W tamtym roku rodziło, bo miało tu owoc, tu miało owoc, tu miało owoc, tu miało owoc. Małe, a rodzi. Daje radę. Większe się powinny powstydzić i się wziąć po prostu do roboty. Bo na przykład tutaj mam taką sytuację. Malinówka. No pełno, pełno gałęzi, pełno gałęzi, pełno gałęzi, jeszcze raz pełno gałęzi. No i co z tego? A owocu zero. Zobaczcie, jak to drzewo rośnie. Jakieś takie pozwijane te gałązki. Niech ktoś mądry mi tu powie, co ty z tym drzewkiem zrobić, bo ja na nie siły już nie mam. Założyłem tutaj im jej pierścionek, tej malinówce. Mam nadzieję, że za rok się trochę werżnie w tę korę. No ja je tutaj prześwietlę. Spróbuję je jeszcze raz prześwietlić w tym roku. Ale ja nadziei na to drzewko już nie widzę. Nie wiem, czy ono mi zdziczało, czy co się z nim dzieje. Było przycinane co roku. Jest drzewko nawożone naturalnym obornikiem, więc tutaj nie powinno być z tym problemu. A problem jest. Nie rośnie tak, jak rosnąć drzewko owocowe powinno. Te wszystkie z środka. Wszystko to, co nam rośnie bardzo nisko, też obcinamy, bo kosiarką będziemy jechać, będziemy zawadzać.
Po prostu chaos tutaj jest, wielki chaos przy tym drzewku i zmartwienie tak naprawdę dla każdego chyba ogrodnika byłoby to zmartwienie mieć takie drzewko, które pięknie rośnie, bo ono pięknie rośnie, wysokie, ładne, widać, że zdrowe, żadnego grzyba nie miało. Dotychczas nic się z nim nie działo, ale te gałęzie takie pozwijane, zauważcie, tak idą trochę do środka. Ja nie rozumiem, z czego to wynika, co to się stało. No nie jestem we wszystkim specjalistą. No mam nadzieję, że to jest chociaż jeden pąk na owoc, więc go zostawię, ale to nie wiem, co to tutaj się dzieje. Boję się tej choroby, co tutaj się nam tutaj zadziało. No tutaj jest bardzo dużo na pąk, ale wszystko idzie do środka korony. Ja nie wiem, dlaczego do środka korony to wszystko porosło. Nie wiem, do światła nie powinno iść, dlatego że światła ma dosyć. Także no jest to zagadka. To drzewo to zagadka. Ale postaram się tą zagadkę rozszyfrować. Nie zamartwiać się, tylko pracować nad tym drzewkiem. Mam nadzieję, że w końcu mi odda coś oprócz liści na jesień. Chciałbym owocy. Jak najwięcej pysznych owocy. Tutaj zauważcie, zerwałem, prawda? Zerwałem bardzo i tutaj idzie już maść. Przy takich skaleczeniach idzie już maść ogrodnicza do szczepienia drzewek. Nie może być czegoś takiego przy drzewku. Coś mi sekator chyba schodzi. O, teraz ładnie. No i tak, więcej wam nie pokażę, bo tu już trzeba będzie drabinkę u góry zrobić. Wziąć drabinkę i poprzerzedzać. Wiadomo, że te wszystkie, które idą do środka, te, co zagęszczają nam tu cały ten środek korony, no trzeba po prostu poobcinać, no trzeba poprzerzedzać, żeby to drzewo miało światło. Będzie miało światło, no to może w końcu urodzin. Takich rzeczy nie zostawiamy, bo wać suche w środku.
Jak skończę, to pokażę efekt końcowy, bo i tak nawet jak widzicie, trzymam telefon, obcinam i nawet nie wiem, co nagrywam. Także jakość tego nagrania na pewno będzie na minus. Chciałem Wam pokazać po prostu jak najlepiej wykonaną moją pracę. A po tym trzęsieniu kamerą na pewno nie będzie to widoczne. Będę miał kamerzystę niedługo, to będziecie widzieć moją pracę bardziej przejrzystą. No tutaj jeszcze mogę się pochwalić, że no jednak to drzewko chyba coś urodzi, bo są dwa pączki na owoc. Także jest nadzieja na dwa owoce, jak nie zmarznie. Ho, cud. No zobaczymy. Zobaczymy, poszukam jeszcze. Może się coś znajdzie w tej górze gałęzi, bo tak naprawdę to są same gałęzie. No niestety. Takie drzewko. Do zobaczenia.